Witam serdecznie na kanale kuchnia magdy kropka p l. Dzisiaj przygotujemy ciasto Estella. Na spodzie ciasta jest biszkopt, a więc składniki potrzebne nam w tym przypadku to osiemdziesiąt gramów mąki pszennej tortowej, dwadzieścia pięć gramów mąki ziemniaczanej, cztery jajka, osiemdziesiąt gramów cukru i szczypta soli. A dodatkowo będziemy później potrzebować jeszcze pącz do nasączenia biszkoptu. To tutaj potrzebujemy dwieście mililitrów przygotowanej wody, dwie trzy łyżeczki cukru i opcjonalnie dwie łyżki likieru amaretto. Do miseczki dajemy sobie osiemdziesiąt gramów mąki pszennej tortowej, dosypujemy dwadzieścia pięć gramów mąki ziemniaczanej, mieszamy i w naszym przypadku przesypujemy sobie na sitko, ponieważ później będziemy przesiewać mąkę. Odstawiamy i szykujemy sobie kolejne składniki. Oddzielamy żółtka od białek i te cztery białka dajemy do miski. Dajemy szczyptę soli, włączamy mikser i ubijamy białka na sztywno. Nie bójmy się ubijania tej piany, ona musi być naprawdę bardzo dobrze ubita. Teraz partiami dodajemy sobie osiemdziesiąt gramów cukru i na koniec będziemy ubijać tak długo, aż ten cukier przestanie chrzęścić nam w naszej ubitej pianie. Kolejno cztery żółtka jaj, ale pojedynczo. Dajemy jedno, mieszamy, kolejne, żeby nie pozbyć się tego powietrza, które wtłoczyliśmy do piany. Możemy odłożyć mikser, do ręki wziąć teraz jakąś łyżkę albo łopatkę, ponieważ będziemy teraz przesiewać mąki do naszej masy. Partiami i mieszamy właśnie już ręcznie łyżką albo łopatką.
Pamiętajmy, żeby na koniec bardzo dobrze tą mąkę wymieszać, żeby nie opadła na spód, żeby boki były dobrze wymieszane. Szykujemy teraz sobie, proszę Państwa, foremkę o wymiarach dwadzieścia cztery na trzydzieści sześć centymetrów. Sam spód tej foremki wykładamy papierem do pieczenia. Możemy sobie zrobić taką zakładkę, ona pomoże nam później fajnie ściągnąć ten papier z biszkoptu. I masę na biszkopt przekładamy do środka. Rozkładamy po całej powierzchni i wyrównujemy. W międzyczasie rozgrzewamy sobie piekarnik do stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Tak przygotowaną masę na biszkopt wkładamy do nagrzanego już piekarnika, tak jak mówiłam, do stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Używając grzałek góra i dół, pieczemy dwadzieścia minut. Przed końcem pieczenia wbijmy patyczek, upewnijmy się, że ciasto się upiekło, a jak się upiekło, wyjmujemy z piekarnika i tak z pięćdziesięciu centymetrów zrzucamy na dół. Następnie zostawiamy, żeby biszkopt wystygł, a jak wystygnie, odcinamy boki od foremki. Wyjmujemy biszkopt z foremki i z dołu zdejmujemy papier do pieczenia. Jak widzą Państwo, ta zakładka pozwala nam w łatwy sposób ten papier usunąć z biszkoptu. Biszkopt zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Taki biszkopt możemy przygotować sobie dzień wcześniej, przechowujemy w folii spożywczej i wtedy ta skórka, którą musimy się pozbyć, bardzo łatwo odchodzi. Nasza skórka zeszła bardzo ładnie. Czasami trzeba ją ściąć. Biszkopt wkładamy do foremki, w której się piekł, ale wyłożony już świeżym papierem do pieczenia. I nasączamy go ponczem przygotowanym z dwustu mililitrów wody, dwóch trzech łyżeczek cukru i ewentualnie dwóch łyżek likieru amaretto.
Jak go dobrze nasączymy, odstawiamy do późniejszego składania ciasta. A teraz przygotujemy masę kokosową. Do masy kokosowej potrzebujemy czterysta mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, czterysta mililitrów mleczka kokosowego, dwieście gramów wafelków kokosowych w polewie czekoladowej, czterech łyżek cukru pudru, dwóch łyżek żelatyny i osiemdziesiąt mililitrów wrzątku do zalania żelatyny. A dodatkowo potrzebujemy pięćdziesiąt gramów wafelków kokosowych w polewie i dziewiętnaście sztuk herbatników maślanych. Zaczniemy od drobnego posiekania dwustu gramów wafelków kokosowych w polewie czekoladowej. Wafelki odstawiamy na bok. Bierzemy sobie miseczkę, do której dajemy dwie łyżki żelatyny, zalewamy osiemdziesięcioma mililitrami wrzątku, czekamy, aż żelatyna napęcznieje. Następnie mieszamy, żeby rozpuściła się w wodzie, a wtedy zostawiamy do wystudzenia. Pamiętajmy, że jak studzimy żelatynę, musimy ją przemieszać parę razy, żeby się nam nie zbrylowała. A teraz duża miska, do której dajemy czterysta mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, bezpośrednio wyjętej z lodówki, takiej mocno schłodzonej, i zaczynamy ubijać. Kiedy łopatki miksera zaczną zostawiać na śmietance ślady, dodajemy cztery łyżki cukru pudru. Musimy wszystko dobrze wymieszać mikserem. A następnie dolewamy czterysta mililitrów mleczka kokosowego. Dolewamy i dobrze mieszamy, dolewamy i dobrze mieszamy, aż do wykończenia mleczka. A teraz żelatyna, która już nam przestygła, dodajemy do niej dwie trzy łyżki masy i mieszamy. W ten sposób zahartujemy żelatynę, którą możemy dolewać do masy teraz. Dolewamy i wszystko dokładnie mieszamy. A po dokładnym wymieszaniu odkładamy mikser. Do środka masy przekładamy posiekane wafelki i już łopatką albo jakąś łyżką mieszamy wszystko dokładnie ręcznie.
Po dokładnym wymieszaniu tą masę musimy przełożyć na wcześniej przygotowany biszkopt. Wykładamy partiami, łatwiej będzie nam to rozprowadzić. Na wierzch wykładamy dziewiętnaście sztuk herbatników maślanych, tak żeby pokryły cały wierzch masy. Jeżeli trzeba, herbatniki dotnijmy, żeby wszystko ładnie się pokryło. Na koniec jeszcze wszystko lekko rękami dociśnijmy, żeby herbatniki zespoliły się z masą. I teraz możemy tą foremkę wstawić do lodówki na czas przygotowywania kolejnej masy. A kolejna masa to masa orzechowa, do której potrzebujemy czterysta mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone, dwieście gramów masła orzechowego kremowego, trzy łyżki cukru pudru, jedna łyżka żelatyny i sześćdziesiąt mililitrów wrzątku do zalania żelatyny. Tak jak poprzednio, miseczka, do której dajemy jedną łyżkę żelatyny, zalewamy sześćdziesięcioma mililitrami wrzątku, czekamy aż żelatyna napęcznieje, a jak napęcznieje, mieszamy ją, żeby rozpuściła się w wodzie, a jak to nastąpi, zostawiamy do wystudzenia. Tak jak poprzednio, pamiętajmy, że żelatyna stygnąc może się zbrylować, więc musimy ją od czasu do czasu przemieszać. Do dużej miski wlewamy sobie czterysta mililitrów śmietanki kremówki, takiej bezpośrednio wyjętej z lodówki, mocno schłodzonej. Włączamy mikser i zaczynamy ubijać na sztywno. Jak łopatki miksera zaczynają zostawiać ślady na śmietance, dodajemy trzy łyżki cukru pudru i wszystko dokładnie ze sobą mieszamy. Kolej dodać dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone. Dodajemy partiami i mieszamy.
A teraz kolej dodać dwieście gramów masła orzechowego kremowego, takiego właśnie jak Państwo tu widzą, takiego już miękkiego. Przed robieniem ciasta najlepiej masło orzechowe sobie wyjąć w temperaturze pokojowej, ono dojdzie do stanu, w jakim możemy dodawać do masy. Musimy wszystko ze sobą dokładnie wszystko wymieszać, a na koniec jeszcze przestudzona żelatyna, którą również hartujemy, dodając do niej dwie trzy łyżeczki masy i po dokładnym wymieszaniu możemy tą żelatynę dolewać do masy. Proszę Państwa, ta masa tak naprawdę jest sztywna. Jeżeli Państwo nie lubią, nie chcą używać żelatyny, mogą nie robić tego. U nas po prostu ciasto było przygotowywane w temperaturze dosyć wysokiej i żeby można było postawić na stole i wytrwało, użyliśmy żelatyny. A na koniec wykładamy partiami masę na wcześniej przygotowany spód z herbatników. Równomiernie rozprowadzamy i wyrównujemy. Ostatnim elementem przygotowania tego ciasta jest obsypanie jego wierzchu posiekanym jednym wafelkiem kokosowym. Wafelek jest drobno posiekany i ładnie będzie dekorował wierzch naszego ciasta. Tak przygotowane ciasto wkładamy do lodówki minimum na kilka godzin, najlepiej na dwanaście, wtedy wszystko dobrze się ze sobą zespoli, a herbatniki i wafelki będą miały możliwość zmięknąć. Ciasto nie jest skomplikowane w przygotowaniu, jest bardzo smaczne, tak więc zapraszam do jego przygotowania, a ja żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchnia magdy kropka p l.